No.
Gdzieś.
Siema, dzisiaj no gram za Antka.
O.
Co tu tak szafka się tak nie zamyka w ogóle?
Tak.
Dobra, nie podjadę tu. Ja tak daleko.
Dobra, dzisiaj będzie mój kolega grał zamiast mnie. Zobaczymy, jak to pójdzie.
O chłopie. O chłopie.
Z shiftem szybciej się poruszasz.
Wiem. Czekaj, gdzie się? Bo ja tu ledwo coś widzę. Czekaj, W, E, A, S, D.
ZW.
Je. Daj bliżej, bliżej.
Dobra.
Zaraz przyjdę.
A jak się dawało do góry?
E.
E?
Tak, E. <laughs> Jak chcesz Bartka na linę wziąć, to G.
Tak, dobra. Gdzie jest G?
Ja i tak wyszłem z gry, bo idę na ZW.
Dobra.
Pewnie do... No. Sami wiecie czego.
No.
Mam to.
Ale przecież ty tego nie kupisz.
Coś czuję, że to będzie najgorszy odcinek na tym kanale.
Wiem.
No później będzie jeszcze Huberta, to ja się boję solowego odcinka Huberta.
Dobra. A mojego się boisz?
Nie aż tak.
Ja.
Tutaj nie potrzebuję broni.
Bo ty coś tam, Daniel, ogarniesz, ale Hubert to już w ogóle nic nie ogarnia.
Ej, a jak na dół?
G, znaczy Q.
Ku, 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 ku.
Musisz to robić.
Przestraszył mnie.
Ale ja to mam głowę.
A.
Ale ja to mam Antek głowę.
Dobra, nie bij, będzie bolało.
Ja. A jak się wysiada?
Spacja.
Hys. Gdzie ta spacja? Je.
Nie pytaj się, czemu mam te uszy, muszę je ściągnąć w końcu.
Nie, mi się podoba.
To tyle ci Antek zajmuje, ile mi odblokowania? Tak, Antek? Aha.
Mówię jak...
Czemu nie skaczę? O.
A chcesz jakieś auto zrespić?
Ja wiem, czemu nie skacze.
Bo mu się nie chce.
Za gruby?
To zawsze to napis wcześniej na domek był.
Co teraz?
Jeden.
Hys.
Jedz.
Tutaj się nie grubnie.
Ale dostaję pieniądze.
Nie. Nie, po prostu.
Jest?
Po prostu to.
Po prostu marnujesz czas.
Aha, nice. Dobra, to ja wychodzę.
Dobra, nie, wiesz jak...
No.
Co?
No.
Podejdź do tamtego kasjera i przytrzymaj E, jak ci się wyświetli. Żebyś go obrabował i dostał pieniądze.
1500.
1500?
100, 900. Mówię, że grałeś w jailbreaka.
No grałem, ale no wczoraj. A już zapomniałem, nie? Typowy jak. Grałem wczoraj, a dzisiaj zapomniałem, co się jak robi. Typowy ja.
Dobra, może...
A zjem sobie pączka w ogóle. Czemu?
Tylko proszę, nie kupuj psa.
A nie chcę, nie chcę. Jak się... Aha, dobra, już wiem. Aha.
Tylko wybierz... Nie, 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 nie.
Daniel,
Mogę?
kupuj mu tam wszystko, żeby stracił kasę na rurce.
Tak!
A to było za pieniądze tamto?
Nie, to było najsłabsze auto, jakie mam. To jest najlepsze. I że jak dwa razy klikniesz, to...
To trudno.
<laughs> Każdy głupek walił skuter.
W blachę. Nie, naprawdę.
Jest głupek.
Ja umiem dobrze jeździć, ale w takich innych grach.
Driving Simulator?
I na gokardach.
Driving Simulator?
O kurde, lag.
Zlagował grę, bo do wody wjechałem.
Zlagowało grę, bo ja wchodzę na serwer, a nie mogę wejść.
<laughs>
<laughs>
No jak?
V.
V.
Nazwę ten odcinek uczę kolegę grać w Roblox.
Nie, ja umiem.
Jailbreaka. Jailbreaka.
Nie. Proszę, ja umiem. Tylko że dawno nie grałem. Hits.
Wczoraj.
Tak.
Wczoraj. To było przecież <laughs> bardzo dawno.
Tak.
Dobra, dawaj do jubilera albo muzeum.
Ale tu gdzieś był sklep kiedyś.
Gdzie?
Tu gdzieś się kiedyś robiło i dostało chyba 10, nie, 15 tysięcy chyba.
1500. Tam był taki, jak tam spadały takie walizki czasami i dalej zlatują.
Nie, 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 nie. To nie to.
I poczekajcie na mnie, nie robujcie.
Dawaj do muzeum, Daniel, jedź.
Ja?
Wczoraj się okazało, że...
Daniel,
Dawaj do muzeum, Daniel.
mogę tam wjechać? Mogę wjechać do tego
O!
Daniel, dawaj do muzeum.
muzeum?
Czekaj.
Przesuń to.
Dinozaur!
Mogę wjechać do tego muzeum, Daniel?
Nie, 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 nie trzeba.
To przecież to nie na odcinek.
No.
To jest na odcinek.
Ty, a jak teraz wyjechać?
No.
Mogę?
No.
Tylko nie to dopalać.
Daniel, coś też słabo ten.
No wczoraj grałem, no zapomniałem, jak się gra.
Wczoraj grałem, zapomniałem.
Słabo nagrywasz.
A wiesz, tam grałem na telefonie. Na telefonie grałem.
Tu na telefonie.
Nie wiem.
Na telefonie się trudniej gra.
Mi łatwiej.
Mi się nudzi, to ja.
Jakby co teraz Antek gra.
Nie, ja gram przecież.
Nie.
Tak.
Ty nie umiałeś stamtąd wyjechać.
Mogę już?
Jedziemy do muzeum.
Tak, do muzeum. Muzeum.
Spróbuj, Daniel.
Ej, Antek, wyobraź sobie, jak teraz Daniel grał, a jak Hubert będzie grać.
O nie.
O, chłopie.
To nie dać 14 minut
I pewnie kupić jakieś auto. Hubert, jak kupić jakieś auto.
Nie, jakąś broń zapewne kupi.
Tak.
No i! Hubert, dobra, to ty nie masz solowego odcinka.
Żarcik nie kupię.
Jak tu się wjeżdża?
Q.
Boże, ja tego Daniela widzę, jak tam cały czas jesteś przy jakiejś górce, a już jestem przed muzeum.
Bum, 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 bum.
Mogę ja? Mogę ja? Daniel,
Bum, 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 bum.
Daniel, może ja pojadę, okej?
Bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum.
Dyku.
Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Bum, bum. Daniel! Daniel! Wyłącz ten silnik. Ile masz tego silnika? Aj, ledwo jest.
Odcinek Huberta ten się nagra i no. Już idziecie.
Ty.
Ej, ile mam jeszcze czekać, aż...
Godzinę! Bo tu! Ej, ja kupiłeś te auto, bo ja mam.
Nie, nie kupuj tego!
Kupię.
Fajny dziad.
Nie!
Kupię.
Daniel! Nie!
Tu, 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 tu. Ty, on ma te auto?
No nie.
Tu, tu, tu.
Nie.
Tu, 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 nie. On chce inne, te co ja mam.
To Roadster.
I...
No. Wow.
Kids.
Czerwona jakby bije. A jak przytrzymasz A, to będziesz
Wiem.
Please, please, nie umrzyj, Daniel.
zabija.
5000 sobie zbierz.
Mhm. I potem pójdź po mumię.
Ja chcę.
Mogę?
Mumia.
Mogę?
Nie, nie zbieraj tego, nie zbieraj tego.
Nie!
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 Czemu?
No daj!
Nie zbierzesz mumii, bo była za dużo.
Nie ma tam diamentu, pójdź od drugiej strony, Daniel!
Daniel, mogę? Mogę ja ci to zrobić, bo ty wszystko zepsułeś.
No.
Tylko zejdziesz? Bo to będzie trochę dłuższe.
Ale weź jeszcze mu maskę.
Bartek, pulniesz, żebym mógł szybko, żeby mi te lasery nie zdawały obrażeń za pierwszym razem?
Pulnąłem.
Teraz.
O.
Jeszcze, gdzie są obrazy? O, u góry. To jeszcze jakoś ci...
To chyba, ej, Antek, to chyba bardziej będzie ogarniać ten.
<gasps> Znam go.
Ładnie.
Teraz ja.
Umiesz tą zagadkę zrobić?
Tak, umiem.
Po prostu musi to tu.
Tak. Jak to się robi?
Widzowie, jak coś, my się śmiejemy z tego, bo Daniel teraz szepnął, jak to się robi.
Ej.
Ej, jak ten? Odsuń się, Bartek. Bo cię zmiotę z tego miejsca. Ho. No Bartek, no. Co ty robisz?
No co ty? O, otworzyło się, idź tam lepiej, idź tam lepiej.
Tu, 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 tu.
Idź tam.
Teraz... Nie, mumii nie możesz, masz już pełny plecak.
Czekaj, ja tam idę dopiero.
Zobacz. O,
Daniel, dźwignia.
gdzie dźwignia?
Chłopaki, jest taki problem, nie ma.
Tu, tu, tu. Co teraz?
Umarł.
No to co teraz będzie?
Umarł Bartek.
No to jak teraz wyjdziesz?
Właśnie nie wyjdę.
Reset charakter.
Masz może Antek jakieś awaryjne wyjście?
Nie.
Ja znam awaryjne wyjście.
No.
Reset charakter.
Nie, trzeba zginąć.
Nie, trzeba czekać, aż Bartek przyjdzie.
Przyjdź tutaj i spróbuj to pulnąć.
Więc już jadę.
Ale weź mumię.
Mówię.
Nie.
Ale wtedy będzie miał full.
W sumie? Dobra, weź mumię, Bartek, jeszcze.
Mumię weź, mumię.
My pulniemy to drugie.
Ale dach się chyba zamknie.
Nie.
Dach nie zamknięty?
Nie da się Antek zdążyć tą dźwignię i tą.
Bartek już.
No nie wiem. Czekaj, już jestem. Może mnie widzisz na mapie, bo ja ciebie widzę.
My mapy nie widzimy.
Ojej!
A no jedzie, zaraz wyjdzie z drogi, jedzie.
Tylko zaraz możemy się zrespić przed muzeum. Jest!
Pojechał po trawie.
Jest, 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 jest!
Ej, jak coś, ty idziesz do tego drugiego, okej?
No.
Ale szybko!
Nope, ante X.
Bo zaraz czas minie.
Czekaj, ja też chcę sobie.
A ile możemy? 20 minut?
A, to wezmę mumia. Wezmę mumia.
Nie, 14. Dobra. Już? Pól.
No, mumii biuro.
Długo? Szybko!
A, nie mogę nic brać. Dobra, pół.
A,
<clears throat> Dobra, i zepsułeś solowy odcinek Daniela.
Dziękuję ci, Bartku. Nic nie było.
Dobra.
tego nie było.
No to nara, widzowie.
No to na koniec kupujemy auto.
Tak.
Na koniec Daniel wariat. Tu, tu, tu.
Nie, to dobrze.
Czekaj.
Na koniec Daniel. Tu, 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 ru, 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 ru.
<laughs>
Co tam się jechać nie da?
Tu.
Na koniec ja. Tu, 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 ru. Tu, ru, ru.
Ale jest jeszcze trochę tego paliwa? Nie ma.
Daniel cały wykorzystał.
<laughs> Tak.
No to kupmy to.
Nie ma. A, to jest za bobuksy chyba. Antek, to jest za bobuksy czy nie?
Nie ma bobuksów.
Tu, tu, ru.
Antek, masz jakieś bobuksy?
Nie. Poza tym po co mi to paliwo?
Tu, tu.
Fajne jest.
Da się darmowe.
Jak?
No muszę dawać.
Cituję. Nic, nic, widzowie. Citowanie.
Dobra.
A nie tylko citowanie. Nic.
Dobra, no to... No i...
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Nara, widzowie.
Jeszcze nie, nie skończy się. Ej, na koniec zobaczycie coś.
Antek!
Jaki ze mnie prawdziwy drive mistrz. Mów mi drive mistrz.
No to dawaj drifta. No to dawaj drifta rób.
Hits, yeah. I kupujemy teraz pożarną.
Daniel, kup to! Daniel, kup to! Daniel, kup to! Daniel, kup to!
Nie, kup to, kup to, kup to.
Nie! Nie!
Nie.
A ile to kosztuje?
175 tysięcy.
Na to stać.
Tu, tu, tu.
Daniel, czekaj!
Nie.
Daniel, czekaj.
Dobra.
Oddać.
Musimy już skończyć, bo jest 15 minut.
Powiem wam bajeczkę, powiem wam bajeczkę.
Ej.
Nie.
Opowiem wam bajeczkę.
Jadę, jadę se przez ulicę, jadę, patrzę most. Jadę przez ten most, jadę, jadę, jadę. A potem widzę wodę, no i zobaczcie, skaczę na dach, robię butterflipa na następny dach. Hyc. O, dziękuję. Potem wjeżdżam w dom, potem jedzie, jedzie, potem wjeżdża w wodę i tonie.
Potem cię odcinek.
Widzicie, jaka bajka? Dobra, koniec.
Dobra, no to nara, widzowie.